Dzień dobry, zapraszam na cykl serii TOSedukuje, w którym dzisiaj opowiem o matematyce muzycznej. Żeby móc zacząć rozwiązywać takie podstawowe działania matematyczno-muzyczne, czyli działania na nutach, na początek musimy nauczyć się podstawowych wartości rytmicznych. Proszę spojrzeć tutaj na tą piramidę, ja to rozpisałam w taki sposób. Na górze mamy całą nutę i tak jak jej nazwa wskazuje, jest ona naszą całością. Po podzieleniu całości na pół otrzymujemy dwie połówki, czyli dwie półnuty. Następnie dzielimy znowu półnuty na pół i z każdej półnuty otrzymujemy dwie ćwierćnuty, czyli dwie ćwiartki, których łącznie mamy tutaj cztery. Następnie po podzieleniu ćwierćnuty znowu na pół otrzymujemy dwie ósemki, a razem mamy ich 8. Czyli możemy spojrzeć na to tak, że na całą nutę przypadają nam albo dwie półnuty, albo cztery ćwierćnuty, albo 8 ósemek. Oczywiście moglibyśmy dzielić jeszcze dalej te nasze nutki, otrzymalibyśmy wtedy szesnastki, trzydziestodwójki i tak dalej, ale my dzisiaj skupimy się tylko na tych czterech podstawowych wartościach. Proszę chwileczkę na to popatrzeć, zapoznać się z tym, jak te nuty się nazywają i jakimi częściami całej nuty są. Teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Mamy tutaj rozpisane takty w metrum 4/4. Na samej górze cała nuta, która swoim czasem trwania wypełnia nam cały takt. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. Następnie dwie półnuty, potrzebujemy ich dwóch, żeby wypełnić cały czas trwania tego taktu. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. Następnie ćwierćnutki wypełnią nam cały takt, jeżeli będą 4, tak? Czyli 4 ćwiartki dają nam tą całość. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. I na samym dole ósemeczki, których potrzebujemy 8. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. Dobrze, tak te nuty wyglądają w taktach, tak brzmi czas ich trwania. A teraz spójrzmy na tą część tablicy. Wartościami rytmicznymi są nuty, co już wiemy, ale wartościami rytmicznymi są również pauzy, które w muzyce są tak zwaną ciszą, ale ma ona swoją odpowiednią długość trwania. I wygląda to w taki sposób. Cała nuta ma odpowiednik pauzy w postaci pauzy całonutowej, którą rysujemy w taki sposób na dole linii. Analogicznie półnuta, pauza półnutowa, ćwierćnuta, pauza ćwierćnutowa i ósemka, pauza ósemkowa.
Dobrze, teraz przejdziemy do działań matematyczno-muzycznych, czyli naszych prostych działaniach na nutach. Półnuta plus półnuta da nam, spójrzmy sobie tutaj, dwie półnuty są równo wartością całej nuty, czyli będzie to cała nuta. Dwie półnuty równają się całej nucie. Dwie ćwierćnuty, znowu możemy spojrzeć tu, półnuta dzieli się na dwie ćwierćnuty, więc jeżeli je dodamy, otrzymamy półnutkę. Następnie dwie ósemeczki, znowu możemy spojrzeć na to w taki sposób, tak? Ósemka plus ósemka równa się ćwierćnutka, czyli ta nuta, która jest tutaj w tej piramidzie nad ósemkami. I jak to będzie wyglądało teraz, jeżeli chodzi o pauzy? Tak jak powiedziałam, pauzy mają dokładnie taką samą długość trwania, jak ich odpowiedniki nut. To jest pauza odpowiadająca ćwierćnucie, czyli pauza ćwierćnutowa, więc dodając pauzy ćwierćnutowe, wygląda to bardzo podobnie, jakbyśmy dodawali właśnie tutaj ćwierćnuty. Tu widzieliśmy, że po dodaniu dwóch ćwierćnut otrzymujemy półnutę, więc po dodaniu dwóch pauz ćwierćnutowych otrzymamy pauzę półnutową. To są bardzo proste przykłady. Ja mam nadzieję, że już z takimi teraz nie będzie problemu. I zachęcam do rozwiązania innych działań, które będą na naszej stronie. Bardzo dziękuję.